Ok, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak zwykle jestem z mistrzem Jarosławem.
Cześć wszystkim widzom.
Moi drodzy, dziś zaprezentujemy Wam technikę obronną przed bocznym kopnięciem. Film oczywiście kręcimy na prośbę naszego widza, który poprosił o to, żeby nakręcić film, pokazać, jak Systema Combat radzi sobie z bocznym uderzeniem, tak zwanym Yoko Geri. Także moi drodzy, zapraszam. Ok, moi drodzy, i jak wygląda kopnięcie Yoko Geri? Mistrz Jarosławie, pokaż, jak wygląda kopnięcie Yoko Geri, boczne kopnięcie. Tak, moi drodzy, należy je wykonać w ten sposób, żeby wyciągnąć nogę, a następnie umieścić ją na, sorry mistrzu, <laughs> na brzuchu, tak, mistrzu, na brzuchu, bum, ewentualnie na, ewentualnie na czapie, tak. Ale moi drodzy, jest też Yoko Geri, zwane Kansetsu Geri albo podobnie w różnych stylach, które kopie na kolano, moi drodzy. Tak, mistrzu, pokaż, jak na kolano kopie. Tak. No i jak dobrze się domyślacie, to te kopnięcia mogą być dosyć destrukcyjne. Zobaczcie, moi drodzy, jeśli będziemy tu walczyć i mistrz, mistrz kopnie Yoko Geri, bum, tak. Po pierwsze, noga złamana. Jeżeli zachce się mu kopnąć w brzuch, zobaczcie, pum. No, krótkie, szybkie, no i nie mogę powiedzieć, że bezbolesne, bo bolesne. E, moi drodzy, e, zobaczcie, zwłaszcza, zwłaszcza w moich butach, bo one ważą, moi drodzy, dziesięć kilo, jeden waży pięć na biedę.
Zwłaszcza z mistrza butach.
Także, moi drodzy, zobaczcie, e, zaczniemy od Yoko Geri na nogę. Moi drodzy, czyli jest jakaś walka, napastnik zaczyna podnosić nogę i kopać. Moje zadanie, moi drodzy, jest wycofać nogę z jednoczesnym uderzeniem. Moi drodzy, podobna obrona <laughs> będzie, jeśli to Yoko będzie szło na brzuch, ale tu musimy już, może z tej perspektywy, tak, na, na brzuch, mistrzu, śmiało. Popatrzcie, hop, czyli lekko, zobaczcie, hop, zejść w bok. Jeżeli idzie na nogę, hop, przeskakuję i od razu uderzam, bo jeżeli nie uderzę, zobaczcie, hop, to mistrz Jarosław pójdzie dalej do ataku. Czyli popatrzcie, moi drodzy, hop, raz, dwa, trzy, mogę uderzyć. Jeśli Yoko idzie na brzuch, Wtedy zobaczcie, to uderzenie jest bardzo skuteczne, ale też bardzo ryzykowne. Dlaczego? Dlatego, że napastnik, żeby je kopnąć, musi przez chwilę ustawić się bokiem i stanąć w pozycji tsuru ashidachi, czyli w pozycji czapli, no ale musi przez chwilę być bokiem, zobaczcie. Więc mistrzu śmiało. Więc w momencie, kiedy on kopie, wystarczy, że przejdziesz, zobacz, w bok, lekko wykonując blok w karate, znane jako Gedan Barai, a w innych systemach inaczej. Zobaczcie, hop. No, a teraz, moi drodzy, zapytacie, co będzie, jak mistrz Jarosław zapragnie sobie kopnąć w twarz, moi drodzy.
Nie wiem, czy się dzisiaj tak rozciągłem.
No, mistrz dzisiaj się nie rozciągał, także wybaczcie mu, moi drodzy. Śmiało, na, na ryło, bum, ta. Moi drodzy, i tu to jest ważne, bo tu nie, nie zadziała, nie zadziała jakieś tam schodzenie i tak dalej. Tu, moi drodzy, najlepszym rozwiązaniem jest, <laughs> jest, mistrzu, jak?
Dobrze.
Spodziewałeś się?
Na sam koniec nie.
<laughs> Także, moi drodzy, spójrzcie, co robię. Idzie oko na twarz. Moje zadanie niziutko zejść i zobaczcie, pociągnąć nogę. Spójrzcie, jeszcze raz, nie będziemy mistrza wycinać. Hop. Ta. Ja staram się robić najwięcej jak potrafię, czyli nie celuję piętą w ścięgno Achillesa, tylko celuję tu, ale powinno się piętą. Mistrzu, śmiało, śmiało. Hop, raz. Ta. Moi drodzy, no staramy się oszczędzać, jak możemy,
Ale najbardziej realistycznie to pokazać.
ale właśnie, ale pokazać wam, jakby to wyglądało w walce. Pa, czyli idzie kopnięcie, hop. Ta. Idzie kopnięcie na brzuch, hop. Ta. Idzie kopnięcie na nogę, odskocz, uderz, kopnij. Także, moi drodzy, spójrzcie, idzie na bebech, hop. Tak, i tu też, moi drodzy, spróbuję wam pokazać realistycznie. Tak. Jak widzicie, łapię mistrza, <laughs> trzymam mistrza, ale realistycznie powinno wyjść w ten sposób, że uderzę i nadzieję na kolano. Także, moi drodzy, krótki film dla jednego z widzów. Zasada jedna. Idzie kopnięcie, Schodzę z linii ciosu. Idzie kopnięcie. Ściągam nogę. Ale przy zejściu z linii ciosu uderzam. Przy zejściu z linii ciosu uderzam. Przy wysokim kopnięciu już muszę, popatrzcie, obniżyć się. Zobaczcie, obniżyć się i mógłbym nawet w taki sposób, moi drodzy, to kopnięcie potraktować, jak każde inne. Mawashi też. Spójrzcie. Czyli bardzo powoli, klucze mistrzu, czyli idzie joko, hop, idzie joko na głowę, hop, o, spójrzcie, więc co robię? Padam raz i tu. Następnie, moi drodzy, wiadomo, że tu już mogę przejmować powoli kontrolę nad, nad nogą. No, moi drodzy, kopnięcie rzadko będzie używane na głowę, na ulicy, no bo rzadko kto jest na tyle rozciągnięty. Oczywiście możesz też trzymać ręce. Daj śmiało, mistrzu. Jeżeli trzymasz ręce tak, mocno przyjąć, tak, hop i do przodu, no ale kto na ulicy trzyma ręce. Prędzej jak pójdzie na głowę, to odchylę się, prędzej jak pójdzie na hop, uderzę, ale zazwyczaj ono idzie na brzuch i na dolne partie, zatem hop, raz. Zobaczcie, ciężko odróżnić, czy idzie na dolną partię, czy idzie na kolano, czy idzie na brzuch. Więc hop, tak samo jak idzie na dół, hop i uderz. Idzie na brzuch, hop i uderz. No, moi drodzy, pogoda się nam zrobiła, ślisko mamy, bo padało cały czas. Mam nadzieję, że pogoda już będzie coraz ładniejsza i wiosna w końcu przyjdzie. Słonko będzie świeciło.
Właśnie, mistrzu, kiedy zdejmiesz zimową kurtkę?
Zimową kurtkę, nie, ja ją bardzo lubię, to jest zimowo, letnio, wiosenno, jesienna. No, to jest całoroczna. Także moi drodzy, dzięki mistrzu, moi drodzy i do zobaczenia.
Dzięki.